Risotto z brokułem jest delikatne, kremowe i aromatyczne. Doskonałe na obiad lub kolację. Danie jest lekkie, a jednocześnie sycące. Przygotowanie nie jest trudne, a smak zapewne Was zachwyci. Zapraszam do wypróbowania tego przepisu, a po inne zaglądajcie na mojego bloga w w w kropka TalerzPokus kropka t v. Cebulę kroję w drobną kostkę. Na patelni rozgrzewam oliwę, wrzucam na nią cebulę i chwilkę podsmażam. Kiedy cebula się zeszkli, dodaję ryż. Też chwilkę go podsmażam, aż ziarenka staną się szkliste. Następnie wlewam trzy łyżki bulionu i gotuję, aż ryż wchłonie płyn. W międzyczasie brokuł dzielę na małe różyczki. Na patelnię znowu wlewam trochę bulionu i dodaję różyczki brokuła. Kiedy ryż wchłonie już cały płyn, znowu wlewam bulion i dalej gotuję. Kiedy ryż jest już miękki, ale wciąż al dente, dodaję masło, sól, pieprz i parmezan. Całość mieszam i gotuję dosłownie dwie trzy minuty. Następnie wyłączam ogień, a patelnię przykrywam pokrywką. Zostawiam risotto na kilka minut pod przykryciem, po czym podaję jeszcze gorące. Risotto jest zachwycające. Koniecznie spróbujcie. A po inne inspiracje zaglądajcie na TalerzPokus kropka t v.